Witajcie moi kochani. Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić moją opinią na temat przeróżnych cieni do oczu z różnych firm. Mogłabym nazwać to, że to będzie taki mały ranking, ale no, to jest moje osobiste zdanie, co będę sądzić o tych różnych cieniach. Zacznę od tych, które są najmniej lubiane, a kiedyś były bardzo lubiane. A dlaczego się stało, że już są mniej lubiane? Ponieważ moja poprzeczka została podniesiona o wiele, wiele wyżej. I teraz innych rzeczy spodziewam się po cieniach, niż tego, żeby bagietką, jak to się nazywa? Bagietką nałożyć sobie cień aplikatorem na oczy. Więc tak, miałam cienie z Beauty UK. Są to też bardzo ładne są kolory, trzeba przyznać. Są i brązy, i zielenie, i takie jasne. I wiadomo, zawsze w każdych cieniach zobaczycie, że jeden taki perłowy lub jasny beżowy jest najbardziej wykorzystany. Więc czy pigmentacja? Pigmentacja jest tych cieni słaba. Już Wam pokazuję. Mniej więcej kilka kolorów. No widzicie, dość słabe, więc pewnie bez primera by się tu nie obeszło. No ale to mówię, one leżą w łazience i szczerze to ich nawet nie używam. Może teraz powiem Wam w drugiej kolejności. Są to cienie z firmy NYX. Champagne and Caviar. Więc tak, to są też takie bardzo ładne, delikatne nude kolory. I ogólnie tak. Moja mama dostała od Laury paletkę ten Nude on Nude z NYXa, a ja dostałam tą. No ale jakoś tamte mi się bardziej podobają, dlatego no, zakosiłam tamte, zostawiłam tą paletkę mojej mamie, ponieważ ona nie potrzebuje aż tak dużo cieni. Ja w sumie też nie potrzebuję, ale bo dwa tylko korzystam, dwa wykorzystuję z tamtej palety, ale to nieważne, jakoś bardziej mi się podobają. Pewnie gdybym porównała, mogłoby być to samo, zaraz zobaczę. Tak, pewnie one są takie same. No ale nic. Więc tak, tutaj już pigmentacja jest o wiele, wiele lepsza. Bardzo mi te cienie przypominają cienie z paletki Naked z Urban Decay. Tyle, że cienie z paletki Naked moim zdaniem dają większy pobłysk. Bardziej się mienią, są bardziej metaliczne. Mówię niektóre tylko, bo niektóre są totalnie matowe. No ale te, które ja zazwyczaj używałam, a był to na pewno ten pierwszy. Tak wygląda. Był na pewno pierwszy i to był ten czwarty. O, one są takie dość metaliczne, ale na oku dają naprawdę bardzo fajny efekt.
Więc tak, to była paletka z Naked, no ale z NYX. No po prostu uwielbiam tą paletkę. Ja bez niej nie wychodzę z domu. Bez pomalowania się tą paletką. Już stosuję ją naprawdę od bardzo długi czas. Tych błyszczyków, które są dodatkowo tutaj dodane. Wiem, że Laurze się ktoś podobał, prawda? Jakiś błyszczyk z tych. Tutaj ona, widzę, wykorzystała dość, no nieźle te błyszczyki. Szmineczki. Ten ci się najbardziej podobał, <laughs> najbardziej, największą dziurę ma. No, ale których ja używam. Na pewno jest to ten pierwszy, ten drugi. On ma taki właśnie ładny połysk daje, ja go daję na całe oko. Tutaj tym brązem, on jest matowy, daję tutaj na kąciki. No i jeszcze dodatkowo tutaj na kąciki z przodu daję ten jasny. Dzisiaj moja siostra przyłapała mnie na tym, że nakładałam wszystkie cienie palcem. Zrobiłam te smoky eye palcami. <laughs> Dosłownie dwoma palcami. Ale to dlatego, że zostawiłam wszystkie moje pędzle w innym miejscu. Nie miałam tutaj. No, chciałam im dać swoje, ale jakoś tak szybciej mi tymi palcami poszło. Więc tak, chciałam wam jeszcze pokazać paletkę. Też z moimi ulubionymi kolorami. Ja tej paletki nie używam, więc raczej się co do pigmentacji i tego, jak się trzymają na oku, nie powiem. To jest ze Sleeka. To jest Nude Collection. I kolory są też bardzo fajne. Ale widzicie, ona jest jeszcze nieużywana. Laura też jej nie używałaś, prawda? Laura, nie używałaś jej w ogóle. No, ale my ze Sleekiem tak mamy troszeczkę, no nie za fajnie, my trzymamy dystans co do tej firmy. Nie szalejemy, jak niektórzy z tą firmą. I nie wiem jak z pigmentacją. No widzę, że tu są, no jest mocna pigmentacja, ale nie wiem jak one się trzymają na oku. Może któryś makijaż wykorzystam, do jakiegoś makijażu wykorzystam tą paletkę, więc będziemy wszyscy wiedzieli, jak to wszystko działa, tak? No i jest teraz jak moja siostra, to wiadomo, ja jej różne rzeczy biorę, jak to młodsza siostra. No i ona już ma prawie całą zapełnioną paletkę MACa. Masakra, a ja nawet, a ja mam też cienie z MACa, co ty myślisz, że tylko ty masz? Ale jeżeli chodzi o tą paletkę z MACa,
Powiedz, który będę ci mówić kolor.
cudowne po prostu są wszystkie, ale ja przede wszystkim używałam tego.
Rice paper.
Rice Paper. Tego na pewno. On jest taki Woodwing, tak.
Woodwinked.
I wiesz co, chyba jeszcze, ja nie pamiętam, który ja to używałam. Ten chyba, ten ciemny używałam. On też jest taki fajny, metaliczny.
To jest chyba A weź podważ. Ale chyba Satin Taupe.
Exactly. No i tutaj jeszcze ten jasny daję tutaj na... O Jezu, ja mam takie brudne paluchy. Tutaj na podbrew, tak? No tak więc <laughs> jakość Maca, no sorry, jest najlepsza. Moim zdaniem. Najpiękniej, najpiękniej wyglądają na oku i przez cały dzień, przez podróż, jaki my nie przebyłyśmy, prawda? Jezus Maria, to po prostu była rewelacja. Ale ja też mam cienie z Maca, jak już Wam we wcześniejszym moim filmiku z produktami Maca pokazywałam. Ja nie pamiętam, czy to pokazywałam, bo mam tutaj taki zestaw duo. I to jest this and that. No i no już widzicie, wszystkie mam kolory zmieszane. Mam jakieś czyste palce? Nie mam. Tutaj może ten jest czysty i ten jest czysty. O, one tak wyglądają. Nic nie widać, ale są bardzo delikatne i na przykład ten jasny używam tutaj na początek, ciemniejszy trochę dalej, no i brąz używam z paletki NYXa. I to są moje ulubione cienie. Ja naprawdę kolorówki bardzo rzadko stosuję. Jakoś tak, nie wiem, nie wiem, czy mi chyba nie pasuje. Czasem tylko sobie jakąś kolorową kredką wokół machnę. Najlepiej jakąś niebieską, ale to naprawdę bardzo, bardzo rzadko. No i to chyba będzie wszystko. Tak szybko minęło. No ale co ja będę się o cieniach rozpowiadać, jak tak naprawdę no mam ulubioną swoją paletkę i ja nie chcę żadnej innej. Te wszystkie inne mogą sobie pójść, chyba że moja siostra będzie chciała mi oddać MAC. <laughs> To wtedy mogę jej to oddać, no. Z bólem serca wprawdzie, ale mogę. Bo właśnie, jak już ktoś trafi na ulubione cienie, to tam tak naprawdę nie liczy się marka, bo możesz mi przypomnieć, ile te cienie kosztują?
15 dolarów.
15 dolarów, a tutaj jeden cień 15 <laughs> pewnie. Pewnie tak, nie? No, tak więc ja uważam, że to jest paletka Cud Miód Malina i no i ja ogólnie polecam wszystkim tą paletkę. <laughs> Dobrze, kochani, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia. Pa, pa!